Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem House i kolejny odcinek z Dooma. Postanowiłem, że coś tam nagram, przynajmniej kilka odcinków z tego. No cóż, zobaczymy sobie. Jesteśmy tutaj, gdzie byliśmy ostatnio i powiem wam, że <clears throat> obczaiłem, jak tu się gra, w sensie, że to jest... Kurczę. To jest taki system, którego ja nie lubię. Oh shit. Bo to jest taki system zręcznościowy. Ała. Bolało. System zręcznościowy, czyli że... O, sorry. Czyli że trzeba, na przykład jak się skacze, to w odpowiednim momencie trzeba... Wiecie, o co mi chodzi, nie? Jak się skacze i się spada, o, to w odpowiednim momencie trzeba... O. Jak? Okej. A nie. Dobra, mamy cię. O kurde. Ale was się tu narobiło. Łatwo spaść. Więc tu trzeba uważać, bo to... Tutaj nie ma... Nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o mapę. Cóż, nie mam ammo? Oh Jesus. O. To czemu punkt kontrolny? Nie rozumiem. Punkt kontrolny mi się wepchał, a ja tutaj ich jeszcze nie skończyłem z nimi.
Dobra, tam na dole coś było. Troszeczkę pancerza. Dobra, sprawdźmy jeszcze, bodajmy. Tutaj tereny. Tutaj zdrówko, tutaj to. O, ale to nieźle wygląda. Bardzo to jest fajnie. Jeszcze jakiś jeden się uchował. O, i mamy paliwko. Więc zacząłem mówić, bo właśnie. I trzeba w odpowiednim momencie, wiecie, jeszcze nacisnąć, żeby... Kurczę, to jest strasznie... Znaczy, trudne, trudne, no. Ja nie lubię tego typu systemu, bo... Męczy mnie to strasznie, taki zręcznościowy tryb. Nowa broń. Ciężkie działo. Po prostu kółkiem myszki się łatwiej przełącza. No dobra. Znalezienie stacji automapy pozwala ujawnić na mapie wszystkie nieodkryte obszary. Cenne przedmioty. Dobra. Dobra, tu mamy arenkę tam właśnie już za sobą. Tutaj musimy iść i oho ho, oho ho ho ho. Oho ho ho ho. <laughs> Także kawałek drogi jest przed nami. O, ja tam byłem. No dobrze. Kurde. Słabe to działko. Myślałem, że to będzie jakoś... O. <laughs> Dobra, szkoda amunicji, ale fajnie można sobie pograć na dzwonie. O, i jestem tutaj. Kurczę, znam to miejsce. Dobra, oni się biją między sobą. W sensie to są ci żołnierze tacy. I oni się biją tutaj właśnie z tymi demonami. No dobrze. O właśnie, oni się tam tłuką. Dopóki ja się nie wtrącę do zabawy.
Co fajne,
Oto owoce naszej pracy.
to to, że nie muszę ich zabijać wszystkich. Mogę gdzieś tam ich ominąć i iść po prostu w swoją stronę. O! Więc spróbuję sobie gdzieś tam obejść. Oh shit. Dobra, gościu nie ma wieżyczki na szczęście. O panie. Ty mnie bijesz? God damn it. Dobra, tu jest ammo. Skąd on ma wieżyczkę znowu? Kurde. Ach, sorry, coś mi wleciało do oka. Skąd miał wieżyczkę? Dobra. Znowu jakiś sekret. Z kim on się tam bije? Warto gdzieś tam poobserwować ich. Oni się tu razem biją chyba. Nie, oni kogoś tam biją. No tego. Dobra. Załatwiony. Załatwieni. No i tam na górze się biją, ale to ich ominęliśmy. Jak pamiętamy. Dobra. Więcej ammo, ale już... Kurczę, to jest... Na karta dostępu. To jest problem w tej grze, że... Okej, na tych cieniasów... Usiadł. Słyszałem coś dziwnego.
No shit. Dobra. Gdzie ten pan, przepraszam bardzo, zniknął? No, tam jesteś. A wspinaczka to wiem. Czy coś tutaj jeszcze ominąłem? Chyba niespecjalnie. Nie lubię takich zręcznościowych. Mam też jakieś spadki klatek. Teraz dziwne, nie wiem dlaczego. O panie. Kurde. O shit. No trudno mi powiedzieć, czemu tak mi się dzieje. Być może wina mojego sprzętu. Znaczy to na pewno, bo coś mu się dzieje teraz, ale walczą, nie? O, zobaczył mnie. <laughs> Wow. Okej. Dobra, punkt kontrolny. O nie, to jest to metro, kurczę. Dobra. Fajna ta spluwka, tą spluwkę lubię. Ale gościu ten. A, kolejny dom. Niestety w tej nie mam amunicji. Gdzie ty mnie tutaj idziesz? Okej, 7 ammo. 7 ammo, no to sobie nie poszalejemy. Spróbujmy się wrócić, kurde. A.
Oczyszczenie ziemi stanowi konieczny krok na drodze ku lepszej przyszłości.
Może spróbujmy gdzieś tutaj się wbić. O, panie. Jest amunicja, ale... O, Jesus. O, o. O. Dobra. <laughs> Chrzanić to. Mikrorakiety. Wow. Bliźniacze wyrzutnie rakiet, które po wystrzeleniu naprowadzają się na cele. Wow.
Uruchomić półautomatyczną ładownicę strzelającą potężnymi pociskami. Brzmi ciekawie. A, bo to do tej broni jest. Zaraz, bo do tej mam. Tutaj mam już modyfikację. Fajne. To brzmi ciekawie. To mi się podoba. Nawet nie muszę celować chyba, tylko... Uuu. No, więcej ammo. Granat odłamkowy. Lewy kontrol. Kurde, no idź, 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 bo on tu... O, Jesus. O nie, jakiś znowu, kurde, demon. Co? Kakodemon? Kakodemon. To natarczywy demon dysponujący potężnym ugryzieniem. Zaraz, zaraz. Czy ja mam takie... Aha, tym, dobra. Możesz ty... A, udało się, dobra. Dobra, tu możemy, mamy kilka... Ale to jest dobre. Dobra. O, puk. <laughs> Nie wiem, czy to tak czaszka odleciała. Znaczy... Dobra, czy jest tu ktoś ciekawy? O nie, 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 to ten. Momencik. Muszę sobie przełączyć na ciebie. O. O tak. Dobra. Warto te finishery tutaj robić, bo one nie dość, że dają zdrowie, to jeszcze pozwalają oszczędzić amunicję. Dobra.
Co jest? Zaraz, zaraz, bo tutaj... No właśnie, za mną gościu był. O, Jezus, ale tu się dzieje. Okej. Oni tak się rozpędzają, że... Użysz. O fuck, mało ammo. Okej. Fuck, mało ammo. O, panie. Jeszcze jeden. Co się stało? Mało zdrowia. Mało zdrowia plus mało wszystkiego. Dobra. Gdzie ty jesteś? Ach, chrzanić cię. Okej, dwa naboje.
Ło, panie. Jest. Uff. Dobra, mamy ammo do tego. Natomiast do tej drugiej strzelby nie mamy. Okej. Idźmy zatem dalej. Kurde, jak teraz dużo amunicji to do tego. Okej, mamy też do strzelby. Fantastycznie. Lubię tą strzelbę.
UAC pragnie podziękować za wasz wkład w bieżącą przemianę. Wasze cierpienie nas inspiruje.
Dobre pytanie, kto to jest ten UVC? Znaczy, kim oni są? Okej. Okay. I dobra, i zręcznościówki. No, ja już mówiłem, że tego nie lubię. Okej. Dobra. Okej, jeszcze się... Ja to mówiłem na początku, że to trzeba w odpowiednim momencie. Okej. Okej, chyba się udało. O! Powstanie Ark. Dobra, możemy sobie tutaj poczytać, a ja mogę się napić czegoś, bo mi zasycha.
Po całkowitym upadku cywilizacji narody i granice, jakie znamy, przestały istnieć. Garstce pozostałych biurokratów, urzędników państwowych i dowódców wojskowych udało się przetrwać dzięki schronom, których istnienie utrzymywane było w tajemnicy przed opinią publiczną. O proszę bardzo. Trochę historii. Ważna rzecz, żeby znać. Nawet i w tego typu grach. Oho. Haha. Wiedziałem. Macka. Czym ty jesteś? Te piekielne formacje pozostające pod ścisłą obserwacją naukowców Ark z Ziemi pojawiły <clears throat> się na całej planecie, wszędzie tam, gdzie doszło do manifestacji piekła, tworząca chaotyczne, pozorne losowanie, wzorowe. Dobra. Rzućmy okiem. Oho, pewnie jakaś arenka. A jak? To kilka pięter tu jest. Dziwna jest ta mapa troszeczkę, bo ani nie wiadomo, na jakim ja piętrze jestem, na ostatnim chyba. A to chyba na trzecim piętrze jest ta walka, się toczy tutaj. O panie. To żeś mi tutaj wleciał. No dobra. Ło, ło. Ło. <laughs> Dziwnie. Panie. Tak się nie robi. Aha. Sekrecik. Kod oszustwa. Kody oszustw umożliwiają ponowne rozgrywanie poziomów za pomocą wyboru misji ze specjalnymi modyfikacjami, np. nieskończoną amunicją. No ta amunicja to jest, kurczę, niezły problem. Granie z kodami nie wyłącza postępów, powtarzaj poziomy, by znaleźć brakujące przedmioty, zwiększenie dodatkowych starych. Dobra, czyli masterowanie misji z różnymi takimi właśnie modyfikacjami, jak niekończące się ammo i tak dalej. Brzmi ciekawie, na pewno to będę chciał sobie sprawdzić. Okej, chyba trzeci poziom mamy, nie? Nie, albo na drugim jeszcze jesteśmy. Mniejsza z tym. W każdym razie widzę, że ktoś już tutaj walczy. O panie, ale zdążyłem. Bardzo dobrze na niego działa ta Dobra. Póki co cicho. Cicho sza. Ile ja tu nagrywam? 25 minut już. Dobra, wiecie co? Skończymy sobie ten odcinek i zobaczymy się w kolejnym. Bo tam tu coś czuję, że na górze będzie niezła walka, bo to jeszcze nie jest na zielono, czyli jeszcze nie przeszliśmy tej areny, więc to będzie pewnie na górze. Więc zmierzymy się z tym w kolejnym odcinku. A teraz dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie o subskrypcji, komentarzu, łapce w górę. No i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.